Jest taki jeden mit w związkach, w który wszyscy choćby nieświadomie wierzymy. Jeśli nie kochasz, to się domyśl. Domyśl się, czego potrzebuję, domyśl się, że mnie boli, że coś jest nie tak, że chcę być bliżej albo dalej. I tak zaczyna się cichy teatr. Czekamy, aż druga osoba zgadnie, a ona czeka na to samo. I nikt nie mówi prawdy, bo przecież miłość powinna rozumieć bez słów, prawda? A więc nieprawda. Prawdziwa miłość nie zgaduje. Ona pyta, komunikuje się, nie boi się powiedzieć, tego teraz potrzebuję, albo nie wiem, co czuję, ale chcę być z tobą w tym szczery. Bo jeśli trzeba się domyślać, to nie jest miłość, to jest gra. I właśnie o tym mówimy w systemie łatwego życia. Bo prawdziwa bliskość zaczyna się tam, gdzie kończy się zgadywanie. Chcesz więcej takich treści? Zasubskrybuj kanał.